Tyle. Niedawno był e, dwudziestego czwartego grudnia i z tej okazji pokażę wam, jak wyglądał mój typowy dzień dwudziestego czwartego grudnia. Więc poszedłem po swój telefon od początku dnia, czyli dokładnie jak się obudziłem. Więc jak go wziąłem, to zacząłem oglądać shorty i a po graniu podszedłem na komputer, no i wtedy zadecydowałem, że zrobię swój typowy dzień w filmiku. A po kilku godzinach, a dokładnie o siedemnastej, później poszedłem do babci zjeść wigilijny obiad, a później dzieliliśmy się opłatkami. Obecnie ja bym to nazwał największym wstydem na świecie, jaki może być. Łamanie się opłatkiem z babcią. Później zjedliśmy wigilijną potrawę, aż z dwie porcje. Później chciałem jakoś ten film zmontować, ale moja mamita przyszła, no i przeszkodziła mi w tym, więc musiałem robić wszystko od nowa. I właśnie wtedy zjedliśmy tą drugą porcję i zjedliśmy pre... I... Przepraszam, pomyliłem się. Dali mi prezent. Sorry, że się pomyliłem. Dostałem mi legendę złotego. I oczywiście babcia zawsze da coś fajnego, czyli sto złotych, albo pięćdziesiąt, albo więcej. Ale wracając, później poczekaliśmy aż z godzinę na Kevina i później poszliśmy do domu. Obecnie film był fajny, a później poszliśmy do domu. Narka. Ciąg dalszy nastąpi.